Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie na specjalnym czytaniu na rok 2022. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem wodnika i za chwilę zobaczymy, co karty Tarota nam przekażą na ten nadchodzący rok. Wspólnie zobaczymy, jakie tendencje przyniesie Wam ten rok, czego możecie się w poszczególnych miesiącach spodziewać, jakie sytuacje mogą się pojawić, które być może przyniosą ze sobą możliwości rozwoju materialnego, jak i szczęście w miłości. Być może to czytanie nie będzie z każdym z Was 100% rezonować, dlatego zapraszam Was serdecznie na szczegółowe miesięczne czytania, które będę Wam oczywiście podsyłać na moim kanale i oczywiście będziecie mogli je regularnie oglądać. Za czym przejdziemy do czytania, chciałabym Wam kilka informacji jeszcze na temat Waszego znaku powiedzieć. Wodnik to są osoby urodzone między 20 stycznia a 19 lutego. Wasz element to jest powietrze, a planetą jest Uranus. Wodnik chętnie wybiega myślami w przyszłość. Jest kreatywny, niezależny, wierny, ciekawski, obiektywny, czasami jest ekscentrycznym indywidualistą. Jest czasami również niecierpliwy, uparty i nie zawsze umie pokazać uczucia i nie angażuje się szybko i zbytnio emocjonalnie. Za to jest towarzyski i lubiany. Dobre znaki w partnerstwie to są bliźnięta, waga i strzelec. Niestety, jeżeli chodzi o byka, to ta relacja tak za bardzo raczej się nigdy nie układa, ponieważ wodnik lubi eksperymentować, a byk lubi rutynę i często doprowadza go wodnik do złości i szału. Także moi kochani, nie wiem, czy naprawdę to tak w życiu bywa, to już sami musicie zobaczyć, kto jest waszym partnerem. Jeżeli jest byk, jak to u was wygląda, może wcale tak źle nie jest. Zaczynamy i przechodzimy do waszego czytania. Styczeń, luty, marzec.
Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I tu muszę powiedzieć, jak spojrzę na te karty, to mamy tutaj cesarza, mamy króla, mamy królową, cesarzową. No, silne karty, <laughs> moi kochani, ale zaczynamy od stycznia. A w styczniu mamy 6 kielichów i to jest piękna karta, która pokazuje, że w styczeń będziecie zaczynali wspomnieniami, będziecie wchodzić w ten nowy rok właśnie z taką troszeczkę melancholią, może będziecie patrzeć właśnie do tyłu, jak było wasze życie, jak to życie się układało, jakie macie wspomnienia. I to jest taka karta pokazująca, że właśnie chętnie się wspomina, chętnie gdzieś się tam myślami oddala właśnie w te czasy, które były piękne w waszym życiu. I tutaj mamy głupca. A głupiec mówi właśnie o tej takiej naiwności w życiu, o takiej lekkości, o tym, żeby się wrzucić w wir życia i po prostu cieszyć się tym życiem. Także mam takie wrażenie, że w styczniu wejdziecie z taką sentymentalną nutką, może dlatego, że ten grudzień był może trochę taki stresujący i ten styczeń będzie może taki mniej właśnie nerwowy i stresujący i tak wolno wejdziecie w ten miesiąc, oglądając się za siebie, za tym, co było i zatęsknicie po prostu za czasami, które były w waszym życiu takie beztroskie, tak? Za takimi miłymi, cudownymi chwilami, które na pewno już przeżyliście. W lutym mamy tutaj cesarzową i tutaj cesarzowa mówi, ta karta mówi najczęściej o rodzinie, o takich matczynych uczuciach, o takich pięknych uczuciach, jak my kobiety na przykład chcemy dać swoim partnerowi czy rodzinie, o naszej kobiecości również.
Ale muszę powiedzieć, że tutaj rodzina odgrywa bardzo dużą rolę. I tutaj mamy dwójkę mieczy, która pokazuje zawieszenie broni, która pokazuje, że po jakiejś walce, po jakimś konflikcie następuje pokój. Być może mieliście jakieś problemy rodzinne, być może jakaś wojna szła, jakiś konflikt był i to w końcu się zakończy i nastąpi takie wyciszenie i taki spokój wewnętrzny. Także no, ten rok już się zaczyna dosyć tak pozytywnie <laughs> dla Was, bez żadnych problemów. Ale tutaj co ja widzę w marcu? Siódemka kielichów. I tu muszę powiedzieć, że to jest taka karta, która no nie jest najlepsza. I tutaj widać, że w tym miesiącu ogarną Was jakieś iluzje, rzeczy, które są mało realne. Będziecie bujać w obłokach i będziecie mieli skłonności właśnie do jakichś nałogów, można tak też to powiedzieć, bo ta karta też tak to pokazuje. W każdym razie nie będziecie trzeźwo patrzeć na życie, ale zobaczymy dalej. A, i tutaj mamy szóstkę mieczy, która właśnie wyciąga Was z tej iluzji, z tego czasu właśnie, tego marzenia, tych czasów mało realnych, tych spraw, które Wam chodzą po głowie i naprawdę są tylko iluzją, bo ta szóstka pokazuje, że tutaj trzeba się w końcu skoncentrować na tym, co jest ważne i komunikacja tutaj jest bardzo ważna. Także nie bujanie w obłokach, z tego się szybko obudzicie, bo widać ta karta już Wam tutaj przeszkodzi, to co tutaj jest pokazane. I tutaj będzie ważna komunikacja z innymi, taka klarowna komunikacja, żebyście Wy innych mogli dobrze zrozumieć i oni Was. Po to, aby się po prostu dalej rozwijać i bez żadnych problemów to życie się toczyło. Także w marcu będziecie troszeczkę w takim, no, w takim jakimś nastroju do marzeń, marzycielstwa, tak? Ale się szybko z tego obudzicie. W kwietniu dziewiątka buław pokazuje, że tutaj będzie siła. Wy będziecie wszystkie przeszkody, jakie Wam życie będzie stawiać, będziecie mieli chęć pokonać. I tutaj będzie ta siła. I tutaj jeszcze mamy rycerza buław, jeszcze jedną kartę, która pokazuje dużą energię. Tutaj zacznie się jakiś power, tutaj będzie dążenie do celu. Będziecie w kwietniu chcieli coś osiągnąć, nawet jakbyście szli po trupach. Tu jest energia, tu jest chęć, tu jest namiętność również, tak? To jest namiętność do czegoś.
I tu będziecie chcieli właśnie coś zdobyć, co dla Was jest bardzo ważne, co będzie dla Was w tym momencie w życiu bardzo ważne. To jest kwiecień, maj, a w maju mamy gwiazdę. Gwiazda. Piękna karta z dużej arkany, mocna karta pokazująca spełnienie marzeń, uleczenie również, jeżeli mieliście jakieś problemy lub może się niezbyt dobrze czuliście, jakieś problemy zdrowotne, to tutaj nastąpi właśnie jakieś uleczenie, uleczenie również z jakichś blokad, z jakichś właśnie takich nastrojów może depresyjnych, jeżeli coś takiego było. Tutaj zaczną się Wam marzenia spełniać. Marzenia spełniać i no takie dobre czasy tutaj na Was czekają. Ale co my tutaj mamy? Trójkę monet, która pokazuje, że również będziecie się nad tym musieli troszeczkę napracować. Ale ta praca będzie dla Was pozytywna i będzie Wam również sprawiała radość i przyniesie efekty. I tutaj nie będziecie sami, tutaj będą również ludzie, którzy będą Wam w tym pomagać. Także ten maj też się bardzo dobrze zapowiada dla Was. Czerwiec, a w czerwcu mamy cesarza. Mocna karta, bo cesarz to jest stabilność. I tutaj zobaczymy tą drugą. I tutaj mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław. Tutaj była dziewiątka buław. Pod tą kartą się kryje. Ta sama karta, czyli się powtarza. Macie siłę, będziecie mieli dużo siły w tym roku i ta, muszę powiedzieć, w czerwcu właśnie ta energia jest świetna, bo tutaj jest właśnie ta dziewiątka buław pokazująca właśnie tą siłę i jeżeli, tak jak powiedziałam już wcześniej, jeżeli coś stanie na waszej drodze, to będziecie chcieli to przezwyciężyć i macie taką stabilność i ta stabilność właściwie wam tutaj pomoże, tak? Jeżeli ktoś się pojawi na waszej drodze i zobaczy kogoś, kto ma taką charyzmę w sobie, kto jest stabilny, kto ma siłę, kto umie się wysławiać, no to ten ktoś stanie się nagle taki malutki, tak? Przy was. Także tutaj będziecie w czerwcu naprawdę mieli siłę przebicia. W lipcu, muszę powiedzieć, tutaj dziewiątka tych mieczy pokazuje, że będziecie się czuli tak troszeczkę zdruzgotani i może tak troszeczkę osaczeni. Wy sobie znowu będziecie robić jakieś iluzje, będziecie się czymś przejmować, czego w ogóle nie ma, coś sobie tam do głowy dawać, co w ogóle nie ma sensu i co w ogóle nie istnieje. Tak, bo to jest właśnie taka karta pokazująca również jakieś iluzje i tutaj się też z tego ockniecie, bo ta Jedynka, ten as tych buław pokazuje znowu jakieś nowe możliwości i temperament, siłę, energię. Także będzie taka chwiejność tutaj w tym miesiącu, ale tak jak powiedziałam, Wy się z tego szybko ockniecie i znowu zaczniecie, no jak to wodnik, wodnik ma już sobie taką ciekawość i chce iść do przodu, chce się rozwijać, także długo nie będziecie w takim stanie. Także tutaj znowu coś nowego zaczniecie, coś nowego się pojawi i będziecie dążyć za tym celem. To mieliśmy czerwiec, lipiec, sierpień, teraz mamy sierpień, dziewiątka kielichów, piękna karta, bo dziewiątka oczywiście pokazuje radość, tak, że będzie jakiś powód do radości, będzie jakaś sytuacja, z której będziecie się cieszyć i to bardzo dużo przyniesie Wam satysfakcji. No i tutaj mamy też czarodzieja, a czarodziej to jest taka piękna karta właśnie, która mówi o tym, że życie Wam da dużo możliwości, które będziecie musieli po prostu tylko wykorzystać, je zauważyć i wykorzystać, bo życie zawsze daje nam jakieś możliwości, tylko my musimy je zauważyć i nie stać sobie na drodze. Ale tutaj wydaje mi się, że nie będziecie na pewno stali sobie na drodze, bo pod tą kartą macie tą dziewiątkę, czyli i radość, będziecie mieli taką optymistyczną energię. No i następna to jest wrzesień, tutaj Królowa Monet. Królowa Monet to jest taka mocna energia, piękna energia, dla mnie jedna z takich też bardziej pozytywnych kart. No i obok tutaj mamy Króla Mieczy. Jeżeli te dwie karty połączymy, no to jest siła. Tutaj jest siła. I muszę powiedzieć, ta Królowa Monet pokazuje taką stabilizację, że coś się osiągnęło w życiu i tak można troszeczkę odpocząć i spojrzeć optymistycznie w przyszłość. I tutaj mamy dziewiątkę monet. Właśnie tutaj też jest jakieś też pozytywne, jakaś wygrana, jakiś przypływ materialny, przypływ pieniędzy. Choć ta karta mówi, że pieniądze to nie wszystko, są i również inne rzeczy. Także tutaj nie trzeba się koncentrować tylko i wyłącznie na pieniądzach, bo tak jak to mówią, same pieniądze szczęścia nie dają, ale tutaj te pieniądze będą, tak? I będziecie taką stabilizację czuć. W październiku mamy króla właśnie mieczy, tak jak powiedziałam, mocna karta. Król mieczy to jest energia bardzo dominująca, to jest ktoś bardzo błyskotliwy, ktoś inteligentny, kto umie się bardzo dobrze wysławiać i będzie Do swojego celu dążył, nawet jak będzie musiał iść po trupach. <laughs> I tutaj mamy czwórkę mieczy. Pokazuje, że ta energia będzie troszeczkę taka stonowana, że tak dużo aż tego nie będzie. Będziecie mieli taką stabilność tutaj, tak? Ale będziecie również w taki spokój czuli. Taki spokój. Ja mam takie wrażenie, że tutaj się zacznie taka bardzo stabilna faza dla Was. Będziecie się czuli tacy wyluzowani, tacy właśnie nasyceni życiem, tak jakbyście mieli takie uczucie, Wam już nic nie zagraża. Też dobry miesiąc tutaj się zapowiada, listopad, macie koło fortuny, oczywiście koło fortuny, wiadomo, że jest czymś pozytywnym, a jak ta karta się pokaże z taką kartą na górze, no to tutaj też już Wam nic nie zagraża, <laughs> moi kochani, bo ta dwudziestka, ten sąd ostateczny, to jest sąd ostateczny. To jest taka karta, gdzie się bierze siebie, się stawia samego przed sądem i się zastanawia, co ja w życiu dobrego zrobiłem i co złego, tak? Żeby po prostu wyciągnąć jakieś wnioski z tego, jakieś konsekwencje ze swojego życia, ze swojego postępowania i żeby się takie coś nowego narodziło, żeby takie nowe ja powstało. No i tutaj macie tą możliwość, bo życie będzie dawało Wam oczywiście, tak jak pokazuje te koło fortuny, tutaj będzie Wam pomagało i ta karta przyniesie Wam taką satysfakcję, że no to, co robiliście do tej pory w swoim życiu, to było pozytywne, to się opłacało to zrobić. I tutaj muszę powiedzieć, następna karta też właśnie mówiąca o takiej stabilności, która właśnie mówi o tym, że ten paź tych monet mówi właśnie o tym, że no coś się musiałam napracować, czy musiałam napracować. No trochę tego było, ale było warto. To jest taka też bardzo stabilna energia tutaj, mówiąca też o jakimś nowym etapie w życiu dla tych, którzy są młodzi, którzy jeszcze nie są w związkach albo dopiero zamierzają związek założyć, to tutaj może się właśnie taka stabilność pokazać, może nawet narodziny dziecka, czy budowa domu, czy jakaś nowa praca. Bardzo, bardzo stabilna energia mówiąca właśnie, że jakiś nowy etap Wam się otworzy w życiu, który będzie pozytywny. No i tutaj zobaczymy, no i tutaj mamy cesarza. Cesarza, no i tutaj muszę powiedzieć cesarz i cesarz, bo ten cesarz tutaj już jest, tak? Silne karty, silne karty. To jeszcze o to, co mówiłam tutaj, ten paź tych monet mówi o stabilności, o takim właśnie początku czegoś nowego, co można zbudować na takim dobrym fundamencie. No i tutaj mamy tego cesarza, co to jeszcze usilnia, co to jeszcze potwierdza właśnie tą kartę, bo to cesarz oczywiście to jest mocna energia, to jest charyzma, tak? To jest ktoś, kto coś osiągnął w życiu, jak on się pojawi, no to każdy się przed nim kłania, że tak powiem, tak symbolicznie, tak? Także tutaj będzie jakaś stabilność, tutaj nie widać dużo ruchu, tak? Nie będzie się dużo działo, ale mieliście takie tutaj, jak widzę, momenty w tym roku, tak jak na tutaj w kwietniu jest duży ruch, duża energia, tutaj jest duża energia, tu również, także tutaj będzie coś się działo, ale na końcu roku zapanuje taka stabilność dla Was i będziecie się czuli tacy spełnieni. Ja to tak widzę, ja tu nie widzę żadnych przeszkód. No jedyna karta, która tutaj była troszeczkę, to była ta, tutaj ta siódemka i tutaj ta dziewiątka tych mieczy. Ale muszę powiedzieć, że Wy szybko z tego wyjdziecie, bo widzicie tutaj, jaka tu energia jest. No ale wodnik, no wodnik, no wodnik już taki jest, tak? Że szybko sobie poradzi ze wszystkim, taki indywidualista. On już wie, jak wyjść z jakichś tam sytuacji, które nie są najlepsze. Także Wy długo raczej nie będziecie siedzieć właśnie w takich sytuacjach, gdzie będziecie się zamartwiać. Dostaniecie takie, sami będziecie sobie takiego kopniaka dawać i będziecie do przodu gonić. Także kochani, macie wspaniały rok, przynajmniej tutaj te karty tak zapowiadają i myślę, że tak się dla Was też to sprawdzi. Życzę Wam również udanego roku. Bądźcie zdrowi, tak, zostańcie zdrowi, bądźcie zdrowi i mam nadzieję, że spotkamy się znowu na czytaniach miesięcznych. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia.